Hejka, dzisiaj Uno i losuje mi, czego nakładam po prostu, ile warstw nakładam czegoś na moją twarz. Ogólnie ja muszę iść do szkoły, a więc ja się stresuję. No bo nie mam czasu, żeby to zmywać. Robię makijaż i wychodzę. A więc oczywiście zaczynamy od wylosowania, bo teraz w ogóle muszę wylosować sobie ile, wiesz, jakby muszę mieć, nałożyć pompek pianki i najgorzej będzie, jak będzie na przykład 6. Jakby co plus 4 te rzeczy, no to to się też liczy. Uwaga. Powiedziałam najgorzej właśnie, jak będzie 6. Pianko, boję się, że się skończysz. Jest i tak mało. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Widzicie? Tego jest za dużo. Tego jest po prostu za dużo, ale przynajmniej teraz mogę sobie rozdzielić, bo ja zawsze nakładam tyle pianki na całą twarz. No tak. A tutaj mi tyle. Dobra, no, trzeba sobie poradzić z życiem. Fajnie. Jakby ja kocham tą piankę. Powoli, żeby mi nic nie kapnęło. Mega fajna pianka, polecam. A, i ile razy mogę jakby zamoczyć sobie twarz? Teraz to przydałoby się jak najwięcej, no bo wiecie, muszę to jakoś ten... 6. W ogóle ta sama karta, ta sama liczba. Super. Tak może być cały czas. Mam 6 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I ile razy mogę sobie przetrzeć ręcznikiem? 6. Nie no, ja to jestem masem. 2, 3, 4, 5, Było 7. To na następny raz będzie plus 1. Minus. Smokalades. Dobra, nieważne. Kremik CeraVe. Ile mogę użyć pompeczek? Przydały mi się 4. Same szóstki. I 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Czekajcie. No za dużo, bo ja zawsze nakładam raz, dwa, trzy, cztery i ja zawsze nakładam 4 pompki. A, i ile razy mogę dotknąć rączkami tego, żeby to wmasować? 6 razy mogę. I nie mogę, muszę się postarać nie odrywać rąk. Po prostu od twarzy. 2, 3, 4, 5. Dobra już. Trudno. Dajcie mi chociaż krem normalnie rozsmarować, ludzie. Bo ja dzisiaj wstałam dosyć wcześnie, a więc jest mega git. I ile razy mogę się zrolować? 3. Okej. Jakby co, te karty nie są ustawione, one są odwrócone, żeby nie było. Mogę oderwać roller. Akurat będzie idealnie trójka. Ok, i teraz dosmarować. Dobra, teraz tego się bardzo boję. Ile warstw żelu do brwi? Mi wystarczyło 3, nie 4. 3, no okej. 1, 2 i 3. Nie, się takiego tego challenge'u.
Dwa. Ta szczoteczka jest taka nieprzyjemna. Już. Smoke like this, but I like this. Nie pytajcie, ok? Czas na pomadkę. Ona jest dosyć mocna w kolorzyku. Jak do szkoły. Losowanie błagam. Ok, mega fajnie. Trzy warstwy to jest serio mega spoko. Pierwsza, druga, trzecia. Nic nam się nie waży. Jeden, dwa, trzy. Ogólnie ja muszę się zaraz zbierać. I teraz najgorsza rzecz. Ja błyszczyka. Nie no, ja dzisiaj jestem księżniczką tych losowań. Karty były mieszane, żeby nie było. Wiecie, ja robię sobie delikatny make-up, no bo to jest jednak do szkoły. Ile mogę sobie sklepnąć? No bo wiecie, muszę sobie przyklepać. Nie lubię sobie wklepać kremik, bo to na sam koniec zawsze. 4, okej, czy mam 4 razy sobie wszystko wklepać? Mega fajna liczebka mi się wylosowała. To była pierwsza tura. Żeby mi się to nie ważyło. Druga tura. I teraz trzecia. <laughs> Nie pytać. No i teraz. Ile psiknięć odżywki na włoski? Myślę, że 6. Powinno mi się 6 wylosować. 4, no okej, jest git. Akurat po 2.
Mało strasznie na loko. Ej, spudłowałam, dobra. Jeszcze raz, okej. Sorka. Bez psikania. To ja po prostu sobie dopsiknę. Chciałam jeszcze raz. Oj, szkoda. No ale dobra. Ile pompeczek? Ile rozczesań? 8. Mega fajne. Ale zanim rozczeszemy, spytam jeszcze raz. Mogę tamten olejek? Nie? No weźcie. Ha. Te uno jest mega niemiłe. 1, 2, 3, 4, 5. Już. Ile pomp, ile mgiełki? 68. 8, super. 1, 2, 3, 4. I idziemy się ubierać. Teraz już bez kartu. Hejka. Ubieramy się. Ja ogólnie zakładam te spodnie co wczoraj. One są fajne. Ej, chcę wam pokazać moją szafę, dosłownie. Cyk, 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 cyk. I biały, czarny. Zapomniałam, o czym mówiłam, ale przy okazji użyjemy sobie dwóch kremów z zestawu, z mgiełki. Zacznijmy od kremu do ciała. To jest krem do ciała. Ogólnie ja go używam do szyi. Oj, biedna buteleczka. Zgniotła się. Nie pytajcie, czemu ja to na szyję nakładam. I w ogóle, widzowie, niedługo mamy 2000. Mega mnie to cieszy.
Krem do rąk. Oj. Za dużo. Nienawidzę tej zakrętki, bo ona jest tak... O. No, jest tego na stówkę za dużo. A więc smaruję sobie tutaj przy okazji. Będę po prostu miała za tłuste łapy. No, a to nie jest fajne mieć tłuste ręce. Idę się przebierać. Widzimy się, jak się przybiorę. Ogólnie ja założyłam już bluzkę i przypomniało mi się, że muszę dla was nagrać live'a. O Boże. Przecież to jest... Nie wierzę, no. Jest godzina 9:45, a więc mam jeszcze czas. No nie, no muszę jeszcze tego live'a zrobić. Z waszej ulubionej gierki. Dobra, nie pytajcie o tapetę. Snapchatcik. Mi coś przyszło. Mhm, gotowe, gotowe. Sorry, jakieś moje ustawienia wyszły. Dobra, jest. Ej, zobaczmy sobie, jak będę wyglądała z jakimś produktem. O! Zobaczcie! To mi wyszło. Nie, no muszę sobie jeszcze raz to zrobić. Poczekajcie. Dam wam. Dobra, robi mi. I co mi wyjdzie? No, no jest. Znowu taka brzydka jestem. O, czekajcie. Chcę wam to pokazać. Uwaga. No, smutko to prawda. Nie, to jest... To na serio nie jest prawda. No, czekajcie. Bo ja muszę teraz zrobić burgerka.
No, wyszedł ładny. Kurde, no nie wyszło. Bo patrzcie to. Bo ja teraz sobie tak zaraz pokażę wam efekt końcowy. No nie, nie wyszło. No jeszcze raz chcę to zrobić, ale poczekajcie. Mogę zostawić sobie tylko jedną rzecz. Do burgera. Nie, to będzie moje śniadanko i myślę, że tutaj do śniadanka pomidorki zostawimy. Bagieteczka. Dobra, no, muszę zostawić kotleta. No nie, no co jest? Sół. O, 25, zobaczmy. Okej. Money, money. Mało imprezek, szkoda. O kurde, dwa to. Patrzcie to. Jak to? Dobra, w tym odcinku, pa, bo ja wam muszę jeszcze robić live'a.